Rok temu Sylwia zaproponowała, bym nagrał analizę Californication, więc Sylwio, jeśli wciąż tu jesteś, nie zapomniałem o twoim komentarzu i dziś wrócimy do korzeni i rozłożymy kawałek Red Hotów na czynniki pierwsze. A wy też możecie napisać komentarz. Przygotowanie takiego odcinka to kilkadziesiąt godzin pracy, dlatego każda interakcja pod filmem jest mile widziana. Możecie subować, lajkować, komentować, a także udostępniać odcinek na grupach, forach, wykopie i gdzie tam jeszcze uważacie, bo dzięki temu udaje mi się trafiać do nowych widzów. Po gigantycznym sukcesie krążka Blood Sugar Sex Magik spodziewano się, że kolejny album Red Hotów przynajmniej mu dorówna. Jednak odejście gitarzysty Johna Frusciante, którego zastąpił Dave Navarro, zmieniło stylistykę zespołu. Funkowe brzmienie zostało wyparte przez ostrzejsze riffy, a krążek One Hot Minute zebrał średnie recenzje, a pod kątem sprzedażowym mocno odbiegał od poprzednika. Jednak w dziewięćdziesiątym ósmym roku Navarro opuścił szeregi Red Hotów. Oficjalnie ze względu na różnice twórcze, nieoficjalnie za przychodzenie na próby pod wpływem narkotyków. W każdym razie grupa została bez gitarzysty i była na skraju rozpadu. Przez lata na skraju rozpadu był też John Frusciante, który prawdopodobnie nie poradził sobie ze sławą. Również popadł w uzależnienie, które przez lata tylko się pogłębiało. Jednak na początku dziewięćdziesiątego ósmego roku basista Flea przekonał go, by zgłosił się do ośrodka odwykowego, a kilka miesięcy później poprosił go o ponowne dołączenie do grupy. Z Californication było tak jak z wieloma innymi hitami, czyli mało brakowało, a kawałek w ogóle nie znalazłby się na płycie. Zazwyczaj piosenki Red Hotów powstawały z muzyki na zasadzie jam session. Stopniowo rodziła się kompozycja, do której Kiedis dołączał się z wokalem. Tu było odwrotnie, bo kawałek istniał w głowie wokalisty. Tekst był gotowy, Frusciante był nim zachwycony, ale kompletnie nie mógł do tego napisać muzyki. Z odsieczą przybyła grupa The Cure. Choć nie osobiście. John słuchał kawałka Carnage Visors i sam nie ukrywał, że mocno się nim zainspirował. Oczywiście to nie są te same dźwięki, ale rytm już jest bardzo podobny. Prosta melodia okazała się być tym, czego potrzebowały wersy Kiedisa i numer rzutem na taśmę załapał się na album. Californication doczekało się ikonicznego teledysku, który łączył tradycyjne nagrania z animacją mającą imitować grę wideo. PlayStation dwa było wtedy dostępne tylko w Japonii, a zespół chciał, by teledysk trochę przypominał to, co miała zaoferować druga generacja konsoli. G T A trzy, które ze względu na otwarty świat przypominało trochę to, co przedstawiono w klipie, ukazało się przecież dopiero rok później. Pojawiają się jednak głosy, że twórcy mogli mieć pojęcie, co się szykuje, chociażby ze względu na licencje muzyczne udzielane firmie Rockstar Games. Tak czy inaczej, początkowo zamysł był taki, żeby rzeczywiście teledysk stworzyć na silniku gry, a konkretnie Crasha Bandicoota. Studio Naughty Dog potrzebowało jednak zbyt dużo czasu, I zbyt dużo pieniędzy. Największym problemem był czas, bo ustalenia co do tego, jak klip ma wyglądać, trwały tak długo, że ostatecznie na jego przygotowanie były tylko cztery tygodnie. Jonathan Dayton i Valerie Faris, odpowiedzialni za wyreżyserowanie teledysku, właściwie chcieli już temat odpuścić, bo nie mogli znaleźć pomysłu, który zadowoliłby obie strony. Człowiekiem, który zgodził się stworzyć w miesiąc potrzebne animacje, był Josh Scher, freelancer pracujący dla Disneya, który uprzedzając fakty dołączy potem do wspomnianego Naughty Dog, gdzie przepracuje ponad dwadzieścia lat, tworząc między innymi grę Uncharted. Fikcyjna gra przedstawiała wszystkich członków zespołu, którzy zaczynali w różnych miejscach Kalifornii, by na końcu spotkać się w Los Angeles. Inspiracją były klasyczne produkcje, takie jak Donkey Kong, Snowboarding czy Crazy Taxi, która miała być dla twórców największą inspiracją. Chciano też w jakiś sposób pokazać w grze osobowość członków zespołu, dlatego też Anthony pływa w oceanie, Flea, zaangażowany w ochronę środowiska, ratuje drzewa przed wycinką. Dla Johna inspiracją do wyjścia z uzależnień miał być Leonardo da Vinci, więc trafia do jego pracowni, a potem leci na skonstruowanej przez niego maszynie. Jedynie Chad, nie wiedzieć czemu, pokazany jest ze snowboardem, bo jak mówił, na desce nigdy nie jeździł. Z ciekawostek, na tablicy rejestracyjnej widnieje napis Germs, co jest nawiązaniem do punkowej grupy z Los Angeles. Pod filmem o hotelu California Marcin zasugerował, że hit Red Hotów jest w podobnym klimacie. I rzeczywiście, również tutaj mamy przedstawioną mroczną stronę Kalifornii, czy ogólnie show biznesu. Anthony Kiedis w tekście zawarł i osobiste historie, i mnóstwo odniesień do popkultury, więc chyba nie pozostaje nic innego, jak rozbić to wszystko na czynniki pierwsze i jak za starych, dobrych czasów przeanalizować tekst wers po wersie. Psychoszpiedzy z Chin starają się ukraść radość twojego umysłu. Konkretnie w tekście pada Psychic Spies, gdzie psychic może odnosić się do słowa medium czy jasnowidz. Ogólnie sens jest prawdopodobnie taki, że są to szpiedzy, którzy kontrolują lub w jakiś sposób wpływają na nasze umysły. Mówię prawdopodobnie, bo tę frazę Anthony Kiedis usłyszał od, jak sam stwierdził, szalonej kobiety, na którą wpadł w Auckland w Nowej Zelandii. Więc z jednej strony możemy rozumieć to dosłownie, że są na świecie ludzie zdolni kontrolować nasze umysły. Z drugiej, że radość mogą zabierać nam właśnie tworzone w głowie paranoje i urojenia. Na przykład o chińskich psychoszpiegach. Małe dziewczynki ze Szwecji marzą o srebrnym ekranie. A konkretnie w tekście pada Silver Screen Quotation, gdzie Silver Screen to oczywiście srebrny ekran, czyli ekran kinowy, a quotation oznacza cytat, więc dziewczynki ze Szwecji marzą o wypowiadaniu swoich kwestii na ekranie, czyli krótko mówiąc o roli kinowej i zostaniu gwiazdą. Takie marzenie rzeczywiście spełniło kilka kobiet pochodzących ze Szwecji, ale też znaczna większość swoją karierę zakończyła w sferze fantazji. I biorąc pod uwagę wydźwięk tekstu, gdzie Kiedis chce nam przedstawić Kalifornię w kontrze do tych wyidealizowanych stereotypów, Właśnie to jest w tych wersach najważniejsze, że Kalifornia kusi niejako fałszywymi obietnicami, prezentując tylko swoje blaski. Jeśli chcesz takich marzeń, to jest właśnie kalifornikacja. Ciężko tak naprawdę ustalić, kiedy słowo Californication zostało użyte po raz pierwszy, choć prawdopodobnie miało to miejsce w sześćdziesiątym szóstym roku na łamach Timesa. Przyrostek ication jest alternatywną formą ification, którego dodanie tworzy rzeczowniki oznaczające czynność lub proces, w wyniku którego podmiot staje się czymś innym. A konkretnie chodziło o proces bezmyślnego i chaotycznego rozwoju i rozlewania się miast na ogromne połacie naturalnego terenu. Mieszkańcy innych stanów apelowali między innymi za pomocą naklejek na samochodach, by nie kalifornikować ich regionu. Potem kalifornikacja przybrała trochę inną formę, bo mieszkańcy Kalifornii sprzedawali swoje domy za wysoką cenę i masowo osiedlali się w innych stanach w bardziej komfortowych warunkach za mniejsze pieniądze. Więc Californication, jakby nie patrzeć, od wielu lat ma znaczenie dość negatywne i wydaje mi się, że w podobnym kontekście zostało użyte w piosence. To kraniec świata i całej zachodniej cywilizacji. Słońce może i wschodzi na wschodzie, ale przynajmniej zachodzi w ostatecznej lokalizacji. Jeżeli jesteście zwolennikami teorii o płaskiej ziemi, to rzeczywiście Kalifornię możecie uznać za kraniec świata. Jednak raczej chodzi tu o pokazanie wyższości tego regionu, że to jest creme de la creme zachodniej cywilizacji. Stwierdzenie, że świat kończy się na Kalifornii, ma więc podobny wydźwięk do stwierdzenia, że Metallica skończyła się na Kill 'Em All. A gdyby Kalifornia była turystą, to narzekałaby na innych turystów, sama uważając się za lepszego turystę. Settled możemy przetłumaczyć jako zachodzi, ale też jako osiedla się, a final location bardziej rozumiałbym jako cel, koniec podróży. Więc Kiedis śpiewa, że może i rzeczywiście słońce wstaje na wschodzie, ale zmierza na zachód. Podobnie jak te dziewczyny ze Szwecji i tysiące innych ludzi, którzy marząc o sławie skierowali się właśnie w stronę Kalifornii. To zrozumiałe, że Hollywood sprzedaje kalifornikację. Hollywood w szerokim tego słowa znaczeniu sprzedaje ten wyidealizowany obraz. Media pokazują tych, co osiągnęli sukces, rozbudzając marzenia o karierze, sławie czy dużych pieniądzach. Zapłać dobrze swojemu chirurgowi, żeby złamał zaklęcie starzenia. Skóra gwiazd, czy to twój podbródek, czy to wojna, którą toczysz. Pierwszy wers jest dość jasny. Show biznes i operacje plastyczne wciąż idą w parze. Kiedis używa słowa spell, czyli czar, zaklęcie w kontekście do starzenia, jakby to było czymś nienaturalnym, jakąś klątwą, którą można zdjąć za odpowiednią opłatą. Ciekawie jest w kolejnym wersie.
Celebrity Skin to w dosłownym tłumaczeniu skóra albo cera celebrytów, ale Celebrity Skin to również tytuł nieistniejącego już magazynu, który prezentował roznegliżowane zdjęcia gwiazd, głównie w formie stopklatek z filmów, ale i zdjęć z ukrycia. Z kolei nazwa tej gazety była inspiracją dla grupy Hole do stworzenia piosenki o tym samym tytule, która porusza podobną tematykę co fragment o operacjach plastycznych. Z kolei dalsza część wersu, mam wrażenie, stawia pytanie gwiazdom z zamiłowaniem do operacji plastycznych. Czy ten idealnie wyrzeźbiony podbródek jest prawdziwy, czy to efekt wojny, którą toczą? Z naturalnym pięknem, z przemijającymi latami, a być może chodzi o walkę z samym sobą, by poddać się trendom narzucanym przez Kalifornię. Pierworodny jednorożec, hardkorowe, łagodne porno. Określenie pierworodny jednorożec odnosi się do playmate i aktorki Dorothy Stratten, która urodziła się w sześćdziesiątym roku jako pierwsza z trójki rodzeństwa. Skąd jednak ten jednorożec? Otóż w dużym skrócie, Stratten, nim zaczęła karierę, pracowała w lokalu Dairy Queen w Kanadzie, gdzie wypatrzył ją lokalny Alfons Paul Snyder. To właśnie on opłacił jej profesjonalną sesję zdjęciową, dzięki której potem trafiła na rozkładówkę Playboya. Snyder stał się dla Dorothy zarówno mentorem, jak i partnerem, więc para pod koniec lat siedemdziesiątych przeprowadziła się do Los Angeles i wzięła ślub. Stratten rozpoczęła również pracę jako aktorka. W osiemdziesiątym roku na planie filmu They All Laughed poznała reżysera Petera Bogdanowicza, z którym wdała się w romans. czternastego sierpnia tego samego roku Stratten odwiedziła Snydera, z którym była już w separacji, by między innymi uregulować sprawy finansowe. Jednak z tego spotkania już nigdy nie wróciła. Snyder zamordował ją, po czym sam odebrał sobie życie. Para została znaleziona naga w sypialni, więc określenie hardkorowe soft porno, choć brzmi cynicznie, pasuje idealnie. Dorothy Stratten kalifornijski sen przypłaciła życiem, a Peter Bogdanovich swoją relację z Dorothy opisał w książce zatytułowanej The Killing of the Unicorn, czyli Zabójstwo jednorożca. Sen o kalifornikacji. Kiedis pewnie doskonale zdaje sobie sprawę, że pomimo tego, że on sam dostrzega ciemne strony show biznesu, to jednak takie życie wciąż dla wielu jest marzeniem. Może nawet taką kwintesencją amerykańskiego snu, którego zazna jednak tylko garstka szczęśliwców. Poślub mnie, dziewczyno, bądź moją wróżką dla świata, bądź moją własną konstelacją. Nastoletnia panna młoda z dzieckiem w brzuchu odurzana informacjami. No cóż, historia jakich wiele. Piękne słowa, obietnice, ślub, które jednak ostatecznie prowadzą do samotnego macierzyństwa. Kiedis przedstawia tu trochę serwowaną przez media gloryfikację relacji czysto seksualnych. Używa zwrotu getting high on information. Getting high raczej odnosi się do bycia pod wpływem środków odurzających, więc dziewczyna w tekście, będąca pod wpływem informacji, prawdopodobnie ulega fałszywym narracjom czy wzorcom. Tak jak po narkotykach Ma skrzywiony światopogląd, zmienione postrzeganie świata, pewne, nazwijmy to, patologie traktuje jak coś normalnego, będąc pod wpływem tej kalifornikacji. Zresztą Kiedis spotkał taką dziewczynę w ośrodku Y W C A, młodą matkę, która bezskutecznie próbowała wytrzeźwieć. Choć ta sytuacja była inspiracją do powstania kawałka Porcelain, to mogła odcisnąć swoje piętno właśnie w tych wersach Californication. Ciekawostka. Dziewczyna przedstawiona w tekście to Dani, najbardziej znana z hitu Dani California i wspomniana w By the Way. Jest to oczywiście postać fikcyjna, która niejako łączy dziewczyny, które Anthony Kiedis spotkał na swej drodze. Kiedis, tworząc Dani California, zdał sobie sprawę, że pisze wciąż o tej samej postaci, która po prostu się rozwija. I kup mi gwiazdę na bulwarze, to jest kalifornikacja. Chodzi oczywiście o słynną hollywoodzką Aleję Gwiazd i słowo kup jest tu jak najbardziej trafne, bo za wyróżnienie trzeba zapłacić i nie mam tu na myśli żadnych łapówek. Samo zgłoszenie nominacji to koszt dwieście siedemdziesiąt pięć dolarów, a osoba, której gwiazda zostanie przyznana za jej montaż i zorganizowanie całej ceremonii, musi zapłacić osiemdziesiąt pięć tysięcy dolarów. Kosmos może być ostateczną granicą, ale powstaje w hollywoodzkiej piwnicy. W tej zwrotce będziemy mieli kilka odniesień do popkultury. Słowa Space, The Final Frontier są pewnie doskonale znane wszystkim fanom Star Treka, bo pojawiały się w sekwencji otwierającej odcinek.
Space, the final frontier.
Ale Kiedis zdaje się w trochę ironiczny sposób umniejszać potęgę kosmosu. W końcu co to za potęga, co to za ostateczna granica, skoro to wszystko dało się stworzyć w hollywoodzkim studiu. Aczkolwiek myślę, że analizując te wersy, nie możemy zapomnieć o teoriach spiskowych, jakoby lądowanie na Księżycu miało być wielką mistyfikacją wyreżyserowaną przez Stanleya Kubricka. Chociaż z drugiej strony pojawiają się głosy, że ten z racji swojego profesjonalizmu nalegał na kręcenie w plenerze, więc finalnie i tak Amerykanie na Księżycu się znaleźli. Cobain, czy słyszysz, jak sfery śpiewają piosenki ze Station to Station? Tu zaczyna robić się ciekawie, więc uporządkujmy fakty. Kurta Cobaina przedstawiać nie trzeba. Wokalista Nirwany, który odebrał sobie życie w dziewięćdziesiątym czwartym roku. Z jego listu pożegnalnego wynikało między innymi, że umarła w nim miłość do muzyki, do tego, co robił, i nie chciał dłużej oszukiwać swoich fanów. Wyłamał się z tej pozornej kalifornijskiej idylii, pokazując, że to, co dla jednych jest marzeniem, dla innych może być przekleństwem. Station to Station to z kolei album Davida Bowiego nagrywany właśnie w Kalifornii, podczas gdy ten zmagał się z silnym uzależnieniem od I to na tyle silnym, że po latach stwierdził, że wie, że nagrywali w Los Angeles tylko dlatego, że o tym przeczytał. Ale co z tymi sferami? Otóż spheres możemy przetłumaczyć jako sfery, ale też jako kule. Najpopularniejszą teorią jest ta, która mówi, że chodzi o zespół Foo Fighters, założony przez Dave'a Grohla, perkusistę Nirwany. Otóż mianem Foo Fighters podczas drugiej wojny światowej piloci nazywali niezidentyfikowane kule świetlne na niebie, po angielsku Spheres of Light. Niby ma to sens, bo mamy koneksję między Foo Fighters a Cobainem, a dodatkowo na płycie Unplugged Nirvana wykonywała cover Bowiego, The Man Who Sold the World. Jednak ten kawałek nie pochodził z płyty Station to Station, a Foo Fighters tak naprawdę w ogóle po twórczość Bowiego nie sięgali. Zagrali jedynie na jego pięćdziesiątych urodzinach kawałek Hello Space Boy z płyty Outside. Było to w dziewięćdziesiątym siódmym roku, więc krótko przed wydaniem Californication, ale wciąż wydaje mi się to mocno naciągane. Z racji tego, że zwrotka jest w klimacie okołokosmicznym, metafizycznym, to ja osobiście jestem fanem teorii, że chodzi o tak zwaną muzykę sfer, czyli starożytną koncepcję zakładającą, że poruszające się ciała niebieskie wydają doskonale harmonijne dźwięki, niesłyszalne przez człowieka, ale słyszalne przez duszę, jak stwierdził niemiecki astronom Johannes Kepler, rozwijający tę teorię lata później. Więc pytanie, czy będący już po drugiej stronie Cobain słyszy, jak ciała niebieskie odgrywają piosenki ze Station to Station, albumu nagrywanego, gdy Bowie na własnej skórze poznał ciemną stronę kalifornikacji, jest jak najbardziej na miejscu i ma według mnie więcej sensu. A Alderaan nie jest daleko. To Kalifornikacja. Tym razem nawiązanie do Gwiezdnych Wojen, bo Alderaan to rodzinna planeta księżniczki Lei. Choć akcja filmu miała dziać się dawno temu w odległej galaktyce, to planeta została stworzona w magazynie Van Nuys na obrzeżach Los Angeles, gdzie George Lucas założył studio Industrial Light and Magic, więc podobna sytuacja jak w wersach o Star Treku. Urodzony i wychowany przez tych, którzy chwalą kontrolę populacji. Pojawiają się głosy, jakoby w tym wersie chodziło o kontrolę nad społeczeństwem, a nie o kontrolę nad populacją, w sensie jej liczebności. Natomiast wydaje mi się, że Control of Population bardziej jednak pasuje do tej drugiej opcji. Biorąc pod uwagę kontekst historyczny, to rzeczywiście Kalifornia była jednym ze stanów, w którym dokonywano przymusowych sterylizacji. Między innymi na więźniach czy recydywistach, ale też po to, by ograniczyć wydatki na opiekę społeczną czy inną pomoc dla mniej zamożnych mieszkańców. Więc znów mamy przedstawione to dążenie Kalifornii do bycia, nazwijmy to, lepszą częścią świata. Z drugiej strony kontrola populacji może odnosić się po prostu do rewolucji z lat sześćdziesiątych i dopuszczenia do użytku tabletek antykoncepcyjnych, które bardzo szybko zyskały popularność. Kiedis, urodzony w sześćdziesiątym drugim roku, jak i jego rówieśnicy, mogą więc śmiało utożsamiać się ze stwierdzeniem, że zostali wychowani przez ludzi, którzy ochoczo z tego wynalazku korzystali, a więc kontrolowali liczebność populacji, choć oczywiście w mikroskali. Cóż, każdy tam był i nie mam na myśli wakacji. Każdy doświadczył kalifornikacji. Been there nie musi oznaczać bycia w jakimś miejscu, ale po prostu doświadczenie czegoś. Doświadczenia są różne. Jedni są po prostu odbiorcami treści. W innych kalifornijski styl życia zakiełkował na tyle, że sami chcieli go zaznać. Jak chociażby wspomniane dziewczyny ze Szwecji. W jeszcze innych kalifornikacja zbudowała spaczone postrzeganie piękna czy relacji. Nie da się od niej całkowicie odciąć, bo w mniejszym lub większym stopniu wpływa na nasze życie, nawet jeśli nigdy nie postawiliśmy stopy na kalifornijskiej ziemi. Destrukcja prowadzi wyboistą drogą, ale również przyczynia się do powstania. Destrukcyjny, kalifornijski styl życia nie przeszkodził w powstaniu dzieł, które odcisnęły swoje piętno w popkulturze. Nie szukając daleko, sam Kiedis przez długie lata walczył z narkotykami. Z kolei przed powstaniem Californication do Red Hotów, jak już mówiłem, powrócił John Frusciante, który chwilę wcześniej pokonał swoje uzależnienia, a efektem tego był przecież chyba najbardziej ikoniczny album grupy.
Destruction leads to a very rough road, but it also breeds, breeds creation. Does it apply to you?
Yeah, it applies to us for sure. Mm-hmm. For sure. I think it applies to everything in the universe, but specifically that to me was uh, descriptive of, of, of my personal life and of my life in this band.
A trzęsienia ziemi dla gitary dziewczyny, one są kolejnymi dobrymi wibracjami. Myślę, że to jest taka przenośnia w odniesieniu do poprzedniego wersu. Trzęsienia ziemi mogą dosłownie powodować wibrację, która wprowadzi struny gitary w drganie, ale w znaczeniu metaforycznym te wszystkie złe, destrukcyjne rzeczy zazwyczaj przeradzają się w wielkie hity. Dobre wibracje, czyli good vibrations, mogą być kolejną grą słów i odwołaniem się do hitu Beach Boysów, również pochodzących z Kalifornii. A fale pływowe nie mogą uratować świata przed kalifornikacją. Prawdopodobnie jest to nawiązanie do pochodzącego z Los Angeles zespołu Tool i piosenki Enema. Ogólnie w kawałku chodzi o zniszczenie Kalifornii i kalifornijskiego stylu życia. Zniszczenie miałoby się dokonać przez deszcz meteorytów, kometę czy właśnie tidal waves, czyli fale pływowe. Kiedis stwierdza jednak, że nawet gdyby Kalifornia została zatopiona, jak życzą sobie koledzy z zespołu Tool, to jej wpływu, głównie negatywnego, nie da się po prostu wymazać, bo jest zbyt mocno zakorzeniony w naszej kulturze. Bardziej chory od reszty. Nie ma na to badań, ale tego właśnie pożądasz. Wers pojawia się przed ostatnim refrenem, zastępując fragment o Celebrity Skin, I myślę, że traktowałbym to bardziej ogólnikowo. Sick nie w znaczeniu choroby, ale nienormalności. W sensie, wiecie, to jest chore, nie da się tego zbadać i wyleczyć jak przeziębienia, ale pomimo tego jest to pożądane. Być może znów Kiedis zwraca uwagę na operacje plastyczne. Dążenie do doskonałości jest chore, bo tak naprawdę nie da się tego w żaden sposób zbadać, ustalić, kiedy ta doskonałość zostaje osiągnięta. Jednak pomimo tego ludzie starają się ślepo do niej dążyć. A może po prostu znów odnosi się do kalifornijskiego stylu życia. Używek, obłudy, romansów, który jednak wciąż kusi i wciąż przyciąga tych, którzy dali się złapać na tą fałszywą otoczkę doskonałości. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłem i że nawet fani Red Hotów dowiedzieli się czegoś nowego w tym filmie. Dla mnie osobiście ta piosenka zyskała drugą młodość. Słucha mi się jej zupełnie inaczej niż gdy poznawałem album Californication około dwa tysiące czwartego roku. Ale też jak zawsze jestem ciekawy, czy któryś z wersów byście rozwinęli albo wytłumaczyli kompletnie inaczej. Dawajcie znać, piszcie komentarze i jak zawsze widzimy się w kolejnym odcinku.